Cześć i czołem, kluski z rosołem. Słuchasz Polski Daily, podcastu dla osób, które uczą się języka polskiego. Ja nazywam się Paulina Lipiec, jestem nauczycielką języka polskiego i autorką różnych materiałów do nauki tego języka. Znajdziesz je na stronie w w w kropka polski daily kropka e u. Znajdziesz tam też transkrypcję wszystkich odcinków mojego podcastu. Dzisiaj słuchasz odcinka z serii Rodzina Wyrazów. To jest seria, w której uczę Cię słów, które brzmią podobnie do siebie, bo należą etymologicznie do tej samej rodziny. Ponieważ święta za pasem, czyli święta tuż, tuż, dzisiaj mam dla Ciebie słowa, które pochodzą od słów prezent i dar. Za chwilę wyjaśnię Ci, czym one się różnią. Zaczynamy. Lubisz ten czas, kiedy tydzień przed Bożym Narodzeniem przypominasz sobie, że jeszcze nie masz prezentu dla męża kuzynki i nie masz pojęcia, co mu kupić? No ja też nie. Moja niepopularna opinia na temat prezentów jest taka, że prezenty powinniśmy kupować tylko dzieciom i najbliższym dorosłym, ale tylko tym, którzy otwarcie twierdzą, że prezenty są ich językiem miłości. Jako społeczeństwo powinniśmy też zrezygnować z klasowych Mikołajek, z Mikołajek w pracy i ze wszystkich odmian Mikołajek typu biały słoń, white elephant czy jakieś inne loterie społeczne. Musimy zrozumieć, że nikt nie potrzebuje kubka z napisem ulubiona koleżanka z biura, ani stojaka na wino w kształcie kaczki w stroju Mikołaja. Chociaż to może być nawet zabawne. A i tak będzie tylko zbierało kurz. Myślę, że z prezentowego szaleństwa cieszą się najbardziej firmy, sklepy. I jasne, ja rozumiem, że trzeba wspierać gospodarkę i dać ludziom zarobić, ale ile z tych prezentów jest sprowadzonych z zagranicy i ile z nich trafi na strych, do piwnicy Do śmieci. Albo, jeśli mają szczęście, do pudełka z napisem prezenty dla ludzi, których nie lubię. No właśnie. Dobra, przepraszam, musiałam to zrobić. To był mój antykonsumpcyjny apel do wszystkich. Pewnie już za późno na to, nie? No dobra, ale skupmy się jednak na warstwie językowej fenomenu dawania prezentów. Dzisiaj na urodziny czy na Mikołajki możemy komuś sprezentować coś. Sprezentować jakiś prezent. Prezent nie jest starym polskim słowem, w przeciwieństwie do daru, ale dużo lepiej pasuje do czegoś, co pakujemy w papier prezentowy czy wkładamy do torebki prezentowej. Stary, dobry, polski dar to coś większego. Coś, co wymaga od nas wyrzeczeń albo za co jesteśmy bardzo wdzięczni. Jeśli dostaliśmy nowe serce, tak mówię tutaj o narządzie, organie, o sercu, i nie musieliśmy za to nikomu zapłacić, no to to jest dar. Jeśli siostra podarowała ci komórkę jajową, bo chcesz mieć dziecko, ale nie możesz, bo twoje własne są zniszczone przez alkohol i narkotyki, to to też jest dar, a nie prezent. Dar to również talent, umiejętność pięknego malowania albo pisania wspaniałych wierszy. To dar od losu, od fortuny. Takim bardziej słowiańskim synonimem prezentu, w takim znaczeniu normalnym, życiowym, coś, co możesz kupić na Allegro, to może być podarunek albo podarek. Używamy tych słów rzadziej niż słowa prezent, ale wcale nie są archaizmami. Po prostu są rzadsze. Być może wiesz, że ja lubię takie rzadsze słowa, które są oryginalnie słowiańskie, a nie zapożyczone z innego języka, szczególnie nie z angielskiego. Lubię więc słowo podarek, ale lubię to słowo jeszcze z jednego powodu, bo jest dla mnie zabawne. Brzmi jak coś, co było po darku, z dużej litery darku, bo Darek to inaczej Dariusz, imię dla mężczyzny.
Więc jeśli twój były chłopak miał na imię Darek, a twój nowy chłopak ma na imię Wojtek, to Wojtek jest podarkiem. Jest jeszcze słowo upominek, które znaczy mały prezent, prezencik. Słowo upominek pasuje idealnie do Mikołajek w pracy, bo kupujemy sobie wtedy małe, tanie rzeczy. A upominek to coś małego. Upominek dla bliskich osób można też przywieźć z wakacji. Pamiątki przywozimy dla siebie, a upominki dla naszych bliskich. Wróćmy teraz do słowa dar. Pod choinkę raczej nie kupujemy darów, ale prezenty. Jednak kiedy opowiadamy historię o trzech królach, wiesz, jak mają na imię? Polskie tłumaczenia to Kacper, Melchior i Baltazar. A więc ci trzej królowie przyjechali z dalekich krain do Jezusa. I mówimy, że przywieźli mu dary. W darze złożyli mu mirrę, kadzidło i złoto. Słowa dary użyjemy też, kiedy zbieramy potrzebne rzeczy dla osób, które na przykład straciły majątek, straciły wszystko, co miały w wyniku jakiejś katastrofy, na przykład pożaru, powodzi. W zeszłym roku w Polsce była wielka powódź i w tym czasie Polacy zbierali dary dla powodzian. Można zbierać dary dla osób poszkodowanych na wojnie albo w katastrofie. I dary, i prezenty można komuś podarować. Słowa podarować i sprezentować mają podobne znaczenie, ale używamy ich troszkę, ciut, ciut inaczej. Podarować jest bardziej neutralne i pozytywne. Możesz powiedzieć, że w zeszłym roku podarowałaś babci maszynkę do mięsa. Albo podarowałaś mężowi krem do stóp. Cokolwiek. Sprezentować brzmi bardziej jak zasponsorować i podkreśla rolę pieniędzy. Możemy też sprezentować coś sobie samym. Tego czasownika częściej użyjemy, kiedy kupujemy coś sobie samym. Jeśli co roku kupujesz prezent pod choinkę także sobie, powiesz pewnie: w tym roku sprezentowałam sobie dwa dni w spa.
Blisko czasownika podarować, który wymaga dopełnienia, czyli podarować prezent, podarować pieniądze i tak dalej, jest też czasownik obdarować kogoś. Obdarować kogoś. Obdarować to dać dużo prezentów albo dać duży prezent. Ta mała zmiana prefiksu kładzie nacisk na efekt, jaki prezenty mają na osoby obdarowane albo na osobę, która coś dostała. Fundacja, która zbiera paczki dla biednych rodzin, może napisać na swoim profilu w mediach społecznościowych, na Facebooku, na Instagramie: w tym roku udało nam się obdarować sto rodzin. Dzięki czasownikowi obdarować nie muszą pisać, co konkretnie podarowali. Osoba, która angażuje się w taką akcję charytatywną i finansuje jakiś prezent, to darczyńca. Warto znać to słowo i nie pomylić go z dawcą. Dawca kojarzy się po polsku z organami. Na motocyklistów mówi się czasem dawcy organów. I ja się z tym zgadzam. Jestem na nie. Jeśli pamiętasz odcinek o słowie krew, to na pewno już wiesz, że osoba, która oddaje krew, to krwiodawca. I to nie to samo co darczyńca. Jeśli darczyńca decyduje się wesprzeć jakąś akcję finansowo, to pieniądze, które wysyła, nazywają się darowizna. Niektórzy co roku przekazują darowizny na chore dzieci czy bezdomne zwierzęta, a inni wolą składać darowizny partiom politycznym. W grupie czasowników od słowa dar mamy też chochlika, czyli coś, co nam miesza w głowie. Darować bez żadnego prefiksu może też znaczyć wybaczać. Na przykład kobieta, którą mąż zdradzał na prawo i lewo, może do niego krzyczeć: nie daruję ci tego! Do końca życia będę ci uprzykrzać życie i puszczę cię z torbami.
Możesz też usłyszeć, że ofiara zdecydowała się darować winę złodziejowi, który ją okradł w desperacji. A może słyszałeś, słyszałaś o darowanym koniu? Nie? Zwykle koń nie jest dobrym prezentem, nie polecam, bo jego utrzymanie dużo kosztuje i to w ogóle zobowiązania na dwadzieścia plus lat. Ale mamy w Polsce takie stare powiedzenie. Darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby. Czyli nie patrzy się do buzi. Czyli jeśli ktoś ci kupi konia, nie sprawdzaj, czy musisz go umówić do dentysty, tylko po prostu grzecznie podziękuj. A tak serio, mówimy darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby, kiedy ktoś krytykuje coś, co dostał za darmo. Nie powinno się krytykować rzeczy, za które się nie zapłaciło, ale się dostało w prezencie. No dobra, nie zgadzam się z tym. Ja tam uważam, że czasem warto da- zaglądać darowanemu koniowi w zęby i krytykować kiepskie prezenty, żeby następnym razem ta osoba pomyślała lepiej, pomyślała więcej nad tym, co nam kupić. Na przykład, tak samo na przykład, em, kiedy biedna rodzina zgłasza się do programu w telewizji, żeby im wyremontowali mieszkanie. I zamiast funkcjonalnego, łatwego w utrzymaniu projektu dostają coś, co rozpadnie się po roku. No ale to temat na inny odcinek podcastu. A, i fraza za darmo oraz słowo darmowy też pochodzą od czasow- y, rzeczownika dar. Myślę, że warto zapamiętać jeszcze jedno słowo z tej rodziny. Mam nadzieję, że masz jeszcze miejsce w pamięci. Jak nie, to zrób miejsce i się skoncentruj. Darzyć nie jest synonimem darować, ale oznacza żywić wobec kogoś jakieś uczucia. Na przykład można kogoś darzyć sympatią, czyli lubić. Można też darzyć kogoś szacunkiem, respektować. Albo darzyć zaufaniem, ufać komuś. To takie najpopularniejsze kolokacje ze słowem darzyć. Sympatią, szacunkiem albo zaufaniem.
Już jesteśmy blisko końca, obiecuję. Ale muszę jeszcze przypomnieć moim ukraińskim słuchaczom, może też słuchaczom z innych krajów, em, że prezenty raczej dostajemy. Owszem, czasami mówimy otrzymywać prezenty, em, ale to słowo brzmi bardziej formalnie. Ja bym go zarezerwowała raczej do otrzymywać list, otrzymywać pismo z urzędu i tak dalej. A w takim normalnym, kolokwialnym polskim częściej używajcie słowa dostawać, dostać. Ok? Otrzymywać bardziej formalnie i mniej, dostawać bardziej kolokwialnie i częściej. Ja moich słuchaczy darzę sympatią i szacunkiem i dlatego tutaj już będzie koniec. Mam nadzieję, że zostaniecie obdarowani wspaniałymi podarkami przez ludzi, którzy darzą Was sympatią i mają dar do wyszukiwania przydatnych, spersonalizowanych upominków. A jeśli dostaniecie coś, co Wam się nie spodoba, no cóż, darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby. Możecie sprezentować to komuś innemu. Pamiętajcie też w tym roku o osobach, które nie dostają żadnych prezentów. Może uda Wam się zostać darczyńcami albo przekazać małą darowiznę potrzebującym. Dzięki za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli był przydatny, jeśli wynotowałeś, wynotowałaś trochę użytecznych słów i masz w gronie znajomych, przyjaciół kogoś, kto też uczy się polskiego, to wyślij tej osobie link do tego odcinka. Będzie mi bardzo miło. Dzięki. To już koniec i bomba. Kto nie słuchał, ten trąba. Cześć!